W dniu dzisiejszym nasza lokalna grupa działania Stowarzyszenie Z Tradycją w Nowoczesność organizuje trzecią edycję konkursu wielkanocnego. Konkurs wielkanocny skierowany jest do kół gospodyń wiejskich z terenu działania lokalnej grupy działania, to jest gmin Chłopice, Pawłosiów, Roźwienica, Kańczuga i Pruchnik. Panie na swoich stołach prezentują wypieki świąteczne, wielkanocne, tradycyjne, ale także rękodzieło ludowe. Będą także miały okazję zaprezentować swoje stoisko, zaprezentować swoje koło gospodyń wiejskich poprzez krótki występ artystyczny, czy wiersz, czy przyśpiewka. Komisja oceniająca będzie oceniać właśnie stoły według kryteriów m.in. atrakcyjności tego stołu, przygotowania tego stołu, tego występu artystycznego, ilości i jakości przygotowanych potraw. Koła gospodyń wiejskich na swoich stołach prezentują koszyczek ze święconką wielkanocną, palmę wielkanocną, wypieki tradycyjne, jakieś potrawy wielkanocne. Liczy się aranżacja stołu, pomysłowość, zaangażowanie w dekorację tego stołu oraz prezentacja, której będą dokonywać później.
Komisja konkursowa dokona oceny poszczególnych stoisk kół gospodyń wiejskich, kierując się następującymi kryteriami. Przy ocenie stołu spełnienie kryteriów obowiązkowych, w tym zawartość koszyczka, powinna być zgodna z tradycją i tutaj będzie punktacja od 1 do 3 punktów, przygotowanie palmy wielkanocnej od 1 do 3 punktów, właściwy dobór potraw od 1 do 3 punktów, dekoracje świąteczne od 1 do 3 punktów. Spełnienie kryteriów dodatkowych, nawiązanie do tradycji od 1 do 3 punktów, pomysłowość aranżacji od 1 do 3 punktów, estetyka nakrycia stołów od 1 do 3 punktów, różnorodność prezentowanych produktów, dekoracji od 1 do 3 punktów, smak prezentowanych potraw od 1 do 3 punktów, prezentacja koszyczka z pisankami także od 1 do 3 punktów. Przy ocenie prezentacji oryginalność formy prezentacji, tutaj na przykład gawęda, wiersz lub piosenka od 1 do 3 punktów i pomysłowość ubioru reprezentacji, na przykład strój ludowy bądź inne propozycje.
Stół wielkanocny. Nasz stół wielkanocny haftem malowany. Lukrowana baba rozpycha się na nim. Sernik też nie gorzej się tu prezentuje. Może z pisankami oberka zatańcuje. Ziemniak faszerowany żurawiną i jajkiem wszędzie zapach niesie. A jajka z chrzanem i żurku w chlebie to aż skosztować chce się. Jaskółcze gniazda dziś też występują, a razem z jajkiem w serowej skorupie cudnie się prezentują. Więc niech wam jajeczko dobrze smakuje, pieczony zajączek uśmiechem czaruje, mały kurczaczek spełnia marzenia, wiary, radości, miłości spełnienia.
Nasze zrzeszenie się postarało, dużą wystawę przygotowało, więc cieszcie się ludzie, że to nasze zrzeszenie się trudzi. Więc cieszcie się ludzie, że to nasze zrzeszenie się trudzi. Zrobią pisanki i nawet kurki, co znoszą jajka w przeróżne wzorki. Ułożą je ładnie, że jajeczko do koszyczka nam wpadnie. Ułożą je ładnie, że jajeczko do koszyczka nam wpadnie. I mamy także ładne zajączki, co nam uciekły z zielonej łączki. I tak je wkładają, że zajączki z tych koszyczków wystają. I tak je wkładają, że zajączki z tych koszyczków wystają.
Koło z Pawłosiowa do stołu zaprasza, jest na nim baranek, jajka, ser, kiełbasa. Są także mazurki, baby lukrowane, szlam ćwikła i żurek, serca serwowane, a pasztet i schaby, ta mięsna rodzinka, pachną tak wspaniale, że aż leci ślinka. Obok smukła palma dumnie głowę wznosi i zielonym owsem wiosny powiew nosi. Spójrzcie na pisanki, jak w kolory grają, jest świąteczny nastrój, wszystkich wprowadzają. Gospodynie nasze bardzo się starały, by stół wielkanocny był tak okazały. Kłaniamy się pięknie, zdrowych świąt życzymy, że trud nasz uznacie, po cichu liczymy, że trud nasz uznacie, po cichu liczymy.
Ave, Ave Maria, Ave Maria Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Ave, Matko zwyczajna, dziś na swe dzieci z łaską patrz. Każdy dzień jest dla nas zwiastowania dniem. Kiedy anioł Gabriel nagle wszedł, oto służebnica Pańska, oto ja, według słowa Twego niech stanie się. Ave, Ave Maria, Ave Maria Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Ave, Matko zwyczajna, dziś na swe dzieci z łaską patrz.
Ale gdzie ta Wielkanoc? Czy już nadchodzi? Jeszcze trochę cierpliwości i nadejdzie, zobaczycie. Nowe pisanki, przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiosnki, rzadki wiosna nam śle, białe z cukru baranki, jak zaczarowane, małe żółte kurczaki, Zniknął cały już śnieg, w piecu rosną sekacze, baby wielkanocne i mazurek z lukrem. Spójrzcie, tam pierwszy list.
Drodzy Państwo, komisja konkursowa zakończyła już obrady i wyłoniła zwycięzców dzisiejszego konkursu. Zapraszam przewodniczącego komisji konkursowej, panią Beatę Puchalską, aby odczytała protokół z posiedzenia komisji i ogłosiła zwycięzców.
W imieniu naszej komisji, która chciałaby podkreślić bardzo wysoki poziom przygotowania tutaj waszych stołów, zarówno pod względem estetycznym, jak również smakowym. Po burzliwych obradach wyłoniliśmy zwycięzców. Zaczynamy od wyróżnień. Wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich w Woli Węgierskiej. Gospodyń Wiejskich w Rudołowicach. Wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich w Świebodnej. Kolejne wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich w Lipniku. I zwycięzcy, ale żeby dodać to troszkę nutkę niepewności, zaczynamy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich w Rączynie. Koła Gospodyń Wiejskich w Chłopicach. I zwycięzcy dzisiejszego konkursu Koło Gospodyń Wiejskich w Pawłosiowie.